Grad, powódź, susza, przymrozki wiosenne i ujemne skutki przezimowania. O C Rolnika. Ubezpieczenie upraw, maszyn i hodowli zwierząt. C U K Ubezpieczenia. Sępólno Krajeńskie, Plac Wolności jedenaście. Sprawdź nas.
Bo coś w szaleństwach jest młodości, wśród lotu wichru, skrzydeł szumu. Coś jest mądrzejsze od mądrości i rozumniejsze od rozumu. Leopold Staff.
Dobry wieczór Państwu. Z ogromną satysfakcją i wzruszeniem rozpoczynamy tegoroczny bal studniówkowy uczniów Liceum Ogólnokształcącego imieniem Janusza Korczaka w Więcborku. Na ten dzień, a właściwie na ten wieczór czekaliśmy prawie trzy lata. Już symboliczne sto dni, a tak właściwie sto siedem dni dzieli nas od egzaminów maturalnych.
Matura. To brzmi przerażająco, a zarazem ciekawie. Czujecie ten dreszcz emocji, tę obawę? Rozdrażnienie, a może satysfakcję? Nie martwmy się. Odwaga nie polega na odczuwaniu strachu, ale umiejętności przezwyciężania go.
My mamy tę umiejętność. Dowodem na to jest dzisiejszy wieczór. To dobry początek przedmaturalnej wędrówki.
Dzisiejszy wieczór jest magiczny. Jesteśmy my i nasi nauczyciele oraz goście, którzy przestali być zwyczajni. Stali się niezwykli, bo zechcieli skorzystać z naszego zaproszenia do wspólnej zabawy.
Szanowni Państwo, rodzice, nauczyciele oraz szczególnie Wy, droga młodzieży Liceum Korczaka.
Dzień studniówkowy, dzień wyjątkowego balu. To wyjątkowy dzień, niesamowity, tak długo oczekiwany, przygotowywany, planowany. Myślę, że niepowtarzalny dla każdego, kto go przeżywa. To jeden z tych dni, które wprowadzają człowieka w dorosłość, w kolejne etapy życia. Ten dzień zapowiada tak bliski już koniec tej ogólnokształcącej, obowiązkowej edukacji, który poznajemy człowieka tak z bardzo różnych perspektyw. Gdy spojrzymy na człowieka z punktu widzenia nauki, to jawi się on nam jako szczególna postać, wyjątkowa, nietuzinkowa, skomplikowana. Gdy spojrzymy na etapy rozwoju człowieka oczami biologa, zauważymy kolejne etapy życia. Okres niemowlęctwa, dziecięc-, dzieciństwo, młodość, dojrzałość, dorosłość, a potem starość. Ten obecny dzień to kolejny etap przekraczania granic. Drodzy rodzice, obecni tutaj i w domach, drodzy nauczyciele, patrząc na tych młodych ludzi, nasze dzieci, uczniów, tak dzisiaj wyjątkowych, możemy powitać ich na progu dojrzałości. Wprowadzać na kolejny etap życia. Mamy to szczęście być wokół nich. Wprowadzać dorosły świat, świat podejmowanych decyzji tak ważnych, tych codziennych, często trudnych, ale i tych czasami prostych, ale z pewnością wymagających odpowiedzialności. Ogromnie się cieszę, że jesteśmy tu razem. Gdy popatrzymy na młodych ludzi oczami matematyka, to znajdziemy życie podzielone na odcinki. Zauważymy osiemnaście, dziewiętnastoletnich młodych ludzi. Gdy pomnożymy te lata przez miesiące, godziny, minuty, sekundy, pojawią się szeroki, szeregi liczb, które ukrywają wspomnienia, których nie sposób nie zliczyć. Lata nauki, młodzieńczych zabaw. W tych matematycznych zmaganiach pojawia się liczba sto, a konkretnie sto dni, które przed nami. Ten tradycyjny bal zapowiada egzaminy warunkujące dalsze decyzje i wybory, dalsze życie. Już dziś w imieniu własnym, rodziców, grona pedagogicznego, wszystkich pracowników szkoły życzę z serca mądrych decyzji, dobrego, owocnego przygotowania się do egzaminów, ale jak najlepszych wyników w matematycznych procentach.
Historyk patrzy na człowieka, szukając efektów jego działania. Niestety zauważa również i te nie zawsze pozytywne, ale przede wszystkim śledzi dokonania, wynalazki, szuka wszelkich śladów myśli i działania człowieka. Przygotowując ten bal, zmieniając salę sportową w wyjątkową salę balową, pokazaliście, że stać was na wiele. Potraficie się zorganizować, współpracować, tworzyć naprawdę piękne rzeczy. I dziękuję tym, którzy oddali czas, oddali serce do przygotowania tego balu. W tym roku pod czujnym okiem pani Marioli Czapiewskiej, Aleksandry Kiedos, a także pani Ewy Janickiej, która poprowadziła do tego, przygotowała tą piękną choreografię do naszego poloneza. Serdecznie dziękuję i wszystkim wam należą się gromkie brawa. Niech efekty waszej pracy będą wspaniałe. Żebyście zapisali się na kartach historii, tej waszej rodzinnej, może lokalnej, a może światowej. Zapisujcie karty waszego życia dobrem, mądrością, wrażliwością na innych, uczciwością, solidnością. Studniówka, ta własna, osobiście przygotowana, pozostanie w pamięci na całe życie. Życzę dobrej zabawy, odpowiedzialnej. Życzę, by nogi wytrzymały, a jak niektórych zabolą, to trudno, niech bolą, ale jutro. Szanowni Państwo, studniówkę dwa tysiące dwudziestego uważam za otwartą.
Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! No, poszło nieźle, moi drodzy, poćwiczymy, poćwiczymy. Wszystkiego najlepszego. Wznosimy kieliszki za wasze zdrowie.
Już momencik, dobra?
Czekajcie. Czekajcie, czekajcie momencik, nie uciekać, nie uciekać. No, no.
Uwaga dziewczyny, patrzymy.
Zrób się.
Uwaga, patrzymy. Ząbki pokazujemy, dziewczyny.